Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, ze mną jest dkrawiec, podłoga piłkara łamany na krawiec.
Siema, witam wszystkich.
I dzisiaj nagrywamy kolejną część z naszej serii, tym razem fioletowe bronie challenge, czyli możemy używać tylko fioletowego leczenia, chyba takiego nie ma, więc mamy przewalone, tylko te beczki stojące. I ogólnie cały ekwipunek, broń, wszystko fioletowe, no oczywiście nie licząc matsów i nie licząc amunicji. Więc co, to tylko tyle. Jak widzicie, już jest po evencie Star Wars, więc co, widzimy się w grze.
Tak.
Dzień dobry, u mnie jest taki jeden gościu, śmieje się, nie wiadomo, sam nawet nie wie z czego. A tylko spróbuj wylądować na moim budynku, nawet co oznaczyłem, że tu ląduje.
No z ciebie.
Lama jest na dachu XD.
No dobra, to będzie trudny challenge. O, oczywiście niebieska pompa.
No, o kur... nie mam broni, ty właśnie teraz sobie uświadomiłem, podniosłem szarą, ale nie mogę tego wziąć.
No.
Ja takim odruchem podniosłem szarą broń, dobra, ja uciekam, XD.
Jezu, snajpa.
Ty, to my zjebaliśmy trochę sytuację. W sensie ze startu, ty w ogóle mam fioletowy kilof, tak dopiero teraz zauważyłem.
Ja też mam fioletowy kilof.
Mam DMR-a kobrę fioletowego.
O jest. Przynajmniej mamy jedną broń, nie? Jak tam, nie?
No. Ale mam do niego mało amunicji, ale już mogę strzelać, tym rzecz.
No. No ja chyba robię ten, jak to się mówi? Zero broni challenge, nie? <laughs>
W ogóle taka ciekawostka, po tym nagraniu niebieskiego odcinka my nie mogliśmy znaleźć broni do tego filmu cały czas, a w tym momencie ja znalazłem tak z dupy po prostu, jak gram normalnie sam, co chwila znajduję, co sekundy mam cały czas niebieski ekwipunek calutki.
No. No, to jest prawda.
Jak gram sam, jak gram z tobą, jest challenge, to tego nie ma. Teraz był jakiś błąd Matrixa i wypadła mi lepsza broń z pierwszej skrzyni. To jest problem, bo mam tylko 17 pocisków do DMR-a i więcej nie mam, nawet nie mogę go przeładować.
Ach. Jezu, no nie ma nic, no.
Przy mnie jest sniperka, ale to nie ten kolor. Widzisz, życie trochę. Przejmę miejscówę, zawsze z tego leci lód w jednym, w drugim kolorze.
Właśnie to robię.
Wiesz, leci w niebieskim tym epickim. Daj mi amunicję do DMR-a od razu, bo nawet nie mogę go przeładować do pełna, to jest nasza jedyna broń na razie. Już dwóch typów zabijam, więc nie powinno być chwilowo problemu, mi się zdaje.
Mam rozumiem, że mam nawet niecały magazynek tylko w zapasie amunicji?
No ja.
Kurwa.
To fajnie.
Dobra sytuacja, co?
To jest super.
No wiem.
Ja. Klucze tak naprawdę to jest nasza jedyna szansa.
Klucznika musimy mieć. No, to się zgadza. Mamy strefę przynajmniej. Może lama... Ty, lama tu chodziła, tylko ona się już chyba dawno wytepała.
Bo właśnie chyba się tepa przed chwilą.
Serio. Z niej amunicja leci, tak kurde. Bo mam niecałe 30 sztuk. Ty chodź, Kev, Kev, zobacz, ile bot przyniósł Kewa. Surpowy. Chodź do mnie. Chodź po Kewa.
Wow.
Stań obok mnie. <laughs> Zamknąłem nas pod dachem. Myślałem, że zrobię smutną minę, na przykład jak taki jest bot kurak się respie, jak mu zabijesz kurę, to tak płacze. A ten to widać nie reaguje na to, że jego braci w praktyce w siebie wlaliśmy kewa.
To.
Ja strzelałem. O, wypadło mi trochę amunicji, mam 65 sztuk amunicji w zapasie.
Ej, ale to będzie porażka.
No, ja mam broń to jeszcze, pół biedy, ale to jedną i to na dystans.
No.
Ty, ej, pistolet można u tej babki kupić. Epicki.
Fioletowy?
Tak. Mi w ogóle wywaliła poty, to ja to wywalę, chyba ona, nie jestem pewien. Kupiłeś?
No.
To co, lecimy.
Co ty żeś zrobił?
Szczelinę se kupiłem.
Nie zdążę do niej dojść. Dobra, zdążyłem. Tucho.
250 golda wydałem. Kurde, że ja nie pomyślałem, że przecież ona ma tego.
No.
Wiesz co?
Ktoś do mnie strzela.
Też widzę. Leży. Drugi jest tu za drzewem.
41. Leży.
Leży. Leży, leży.
Nie mieli nic fioletowego.
Ty weź mi daj te jakieś te macy. Wszystko kradniesz.
No, bo lubię. Ty, znowu jest to ograniczenie, że nie wiem. Masz, na 500 max. A wcześniej grałem i było 1000 już, jak grałem wczoraj, czy tam przedwczoraj jeszcze.
Dzięki.
No to chyba na innym trybie, nie ogarniam tego.
Patrz, co mam.
Co?
Ładowaną.
Ono? Sperka.
Nienawidzę jej, to jest tragedia, ale dobra. Lepsze to niż nic. Czy on, może on coś sprzedaje? Nie. Poty mi dał, ale nie mogę ich podnieść.
Nie. No mi też wywalił.
Ej, a co to jest Spider-Man? Ej, patrz.
Jaki Spider-Man?
No tu.
Ty jest, rzeczywiście, nie zauważyłem tego. A i to wróciły rzeczy z tego multiversum? A no tak, bo film jutro premiera jest, pojutrze. Jakoś.
No.
W sensie jak my to puszczamy, to już jest... Czekaj. A nie, to jeszcze do premiery jest chyba dzień jakoś, jak my to wrzucamy, jakoś tak to wypada, nie jestem pewien. Ja mam perka i mam trochę golda. Z góry ci mówię, nie idziemy na Mega City, nawet tam się nie kieruj.
Znaczy, no nie wiem, chcemy kampić czy nie kampić?
Nie kampić, ale nie Mega City. Ja tam nie idę, z góry ci mówię, idziesz na pewną śmierć.
Czy ja sobie na daleko do nich po prostu strzelać?
Z czego? Klucznika mam. Rozumiesz, że za klucze wymieniałem, wymieniałem, wziąłem w końcu łyżwiarza za wymienianie.
Co ty mówisz?
Na białym, na białym, zbiłem mu kewa. Leży. Za nami plecy, plecy!
Gdzie?
Dobity.
Gdzie ty masz plecy?
Tyrolka za mną jeździła, za mną tyrolką ktoś wjechał. Pa, Tom jeździł, o! Słyszałem, że jedzie tyrolka, tak? O, znowu, widzisz?
O, jedzie, no. Chodź.
Jednego tam zabiłem i mam klucznika, było coś za klucze tam na miejscówce? Mam klucze po prostu.
Spadł, spadł.
Żyje czy zdech?
Nie, żyje, żyje.
Gdzie on jest? A tu.
Ale mi zabrałeś tego.
Wiem, dobry jestem.
Chłopie.
A w ogóle on tutaj w kółko jeździł i do nas nie podszedł, to trochę dziwne.
Może się bał.
Chodź tutaj na klucze, bo tutaj tego jest klucza, a ja mam, no, tak, mam sperkę.
No masz klucze?
W sensie, najlepiej wydałem 400 czy 500 zł, żeby przeszukać te perki. W końcu wziąłem sobie tego, jak się to nazywa?
Mów mi, no, łyżwiarza, że mam to takie kostki lodu na nogach, co nie?
No to ja to mam też, no.
Ja to wziąłem i tak po chwili patrzę, patrzę, patrzę. Dobra, no trudno, biorę tego łyżwiarza, nic nie będzie lepszego. I po chwili wszedł od razu nowy perk i mam od razu dwa klucze bez szukania, wiesz, za złoto.
No widzisz.
Przydałoby mi się 20 kewa, bo mam niepełnego. Co nie? W ogóle tam jednego typa na Mega City zabiłem.
O Jezu, snajpa tu jest. A co wziąłeś z tych kluczy?
Jeszcze nie wziąłem nic, jeszcze mam dwa klucze.
Ej, ja też mam klucza. To ja chcę... Czekaj.
No ja DMR-a mam. O, kef jest dla mnie, idealnie. Super, wydałem nas jakby co.
Wiesz co, ja też chyba wezmę DMR-a, bo on jest bardziej opłacalny.
Mobilny. No.
No teraz jest lepszy w takiej sytuacji.
To w ogóle mamy przewalone, bo nawet nie mamy tego. Leczenia. Chodź tam, bo to są kolejne...
O, a ja mam właśnie drugi... Czekaj, bo ja mam... Typek!
Gdzie?
Tutaj u mnie.
Tego nawet nie widziałem, gdzie on był.
Leży.
Lód z niego.
Czekaj, ja sobie snajpę wezmę tutaj od tej skrzynki.
Miał klucz?
Ja miałem klucz.
O, kolejny! 80 dostał!
Dawaj do strefy, bo my nie mamy tak leczenia, nie?
Właśnie, właśnie. A ja też nie mam kewa, zobacz na to. Na ten fakt.
Ojej.
Bo mnie zesprayował. Ho na górę, będziemy bezpieczniejsi, ale nie na Mega City. Kolejni! Na blisko! Leży.
Super.
Dobity. Ty!
Kolejny.
Miał pompę! Mam pompę!
Kolejny. Pomocy.
Miał pompę. A ten ma katanę.
I on miał ten, retajo.
Ty, ja mam typa na sobie.
Widzę.
Tylko nie widzę go ja, stricte.
Nie wiem, czy coś dostał.
Ja mam dewastatora jakby co.
Proponuję stąd uciekać.
No też bym proponował.
Chodź.
Na motor jakiś i w pizdu, rura. Bo ja nie mam kewa, ty też.
Ale tylko, że on ma sprzęt do MP.
Dobra. W ogóle mam pompę, bo z typa wypadła tego, co podbił na blisko na chwilę.
Ja mam red eye.
Mam Ja mam widziałem, że wypadł. Mam dewastatora.
Chodź.
Na motor, szybko. Kurwa, wiesz co? Jedź po jakieś klucze, to by się przydało. Przed nami jest na jeziorku jakimś, na tą stronę, pi razy oko.
Jezus, Jezus, Jezus! Co tutaj się działo?
Na jeziorku są klucze, ale typy się tu strzelają. Wysiadaj z motoru.
Czekaj, wysiądź.
Wysiadaj, wysiadaj, lecą tu.
Leci ktoś tu.
Przed nami się strzelają. Widzisz ich?
Tu jest. O, ale dostał pompę.
Kolejny jest w wodzie.
Ej, mam 30 HP. Ale mi dał pompę.
Tragedia. Szybko chodź, musimy iść po jakieś leczenie. Tutaj na ten domek. Na ten domek, może jakieś leczenie. Jest jakiekolwiek leczenie szare?
Jak szare.
Szare leczenie.
Co to znaczy szare?
Boże, szare. Epickim kolorze leczenie jest jakieś?
Co?
Ty głupi jesteś. Czy jest w epickim kolorze, w naszym jakiś...
Czy co jest?
Ty to jesteś głupi jak but. W naszym kolorze fioletowym, epickim. Czy jest jakieś leczenie w tym kolorze? Jak znowu powiesz co jest, to ci pieprznę. Przyjdę się do tej kobylanki i ci pierdzielnę w ryj. Chodź do mnie, bo typy są kolejne. Chodź tu. Chodź serio, bo typów jest trochę. Czy się odezwiesz? Nam Dawid Kra nam zdech jakby co. Zawał naczynia sercowego miał. Chodź, mam leczenie, mam leczenie, mam 30 kewa. Oto niemy Michałek. Chodź, niemy Michałku. Niemy Michałku. Do mnie, dobra, to sam se wezmę leczenie, jak nie chcesz.
Ej. A na przykład, słyszysz mnie?
No. Super, że nie podeszłeś, no ty głupi jesteś, no.
Jakby na przykład tak zrobić, że ja zginę i ty podniesiesz kartę i mnie uleczysz gdzieś, jak tutaj, jak nie będzie ludzi. Jesteśmy już top 5, więc już challenge jest zaliczony.
No, przed chwilą tu się strzelaj, uwaga, tu są typy na milion procent, bo tu się strzelaj sekundę temu.
Ale no.
No właśnie, właśnie do tego!
No, właśnie!
O kurde. No ale dobra, no challenge jest zaliczony.
Ej, jakiego ja spraya w sekundę dostałem? Dobra, challenge zaliczony.
No, no. Challenge zaliczony, było dobrze. Widzimy się w złotych już niedługo, ale jeszcze przed tym coś wejdzie, ale z tej serii to teraz będą złote.
Tajemnica państwowa.
Pa, pa.
No, do widzenia.